Siema, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam też ciekawą rzecz dla was, bo w poprzednim odcinku na liście serwerów SAMP nie wyświetlił mi się chyba ten oto serwerek. Ten druga Ibiza jakaś. Tutaj co ciekawe jest więcej osób. Forum, styl forum bardzo podobny, tak jak był za czasów starej Ibizy. Także no tak wygląda forum. Zobaczmy, jak wygląda serwer. Przypuszczam, że pewnie tak samo będzie wyglądał. Tu jakaś dziura jest. Albo może mi się nie wczytało. O, tutaj ktoś już mnie poznał. Tak, to ja. No to już ktoś mówi, rób korporację. Nie, nie będzie korporacji, zwłaszcza na jakiejś tam nędznej podróbie. Więc nie. No i sobie tak pochodzimy, pozwiedzamy sobie ten serwerek, co tu jest. Jakiś pojazd wezmę, bo tak na piechotę to licho.
No, robią reset, robią. Co jest? Coś się zlagowało. Coś, jakiś lag. Chwilę. Jeszcze raz, bo coś się lagnęło. No, to był ten serwer. Dzisiaj właśnie taki spontaniczny odcinek. Jakiś tam przypadkowy serwer sobie zwiedzimy. Jakąś podróbkę Ibizy. Dobrze, teraz weszło. No i zobaczmy, a właśnie, zapomniałem. W nowości trzeba zobaczyć. No czasem tam piszą, co tam dodają. Berka dodali, no ciekawe, no Berek był chyba na PS24. Kary za Karkila. Czyli ten, niedawno wyszły te aktualizacje. Dodano sparingi. No to co było właściwie rok temu, bo kojarzę To jest taka jakby ten serwer chyba zlepka Ibizy i PS24, bo doskonale ten obiekt jest mi znany, to jest ten zjazd fajny. Ups, ups, ups. Raczej motorem bym musiał tam. Jakby ktoś się pytał, dlaczego telefonem nagrywam, a nie programem, to no bym musiał pokombinować, jak tu zrobić, żeby i ten i ekran przechwytywał, i mikrofon, bo mam tu mikrofon, ale bym musiał pokombinować, Bandicam bym musiał po drugie ściągnąć, po trzecie kraka bym musiał tam kombinować, żeby napisu nie było Bandicam. Także na spontanie, bo ja tak nie będę dbał jakoś o jakość. To jest nowy kanał do nagrywania właśnie GTA, do gier może. Na razie to SAMP będzie. I właśnie, dlaczego założyłem nowy kanał? Gdyby ktoś się pytał, gdyby ktoś się zastanawiał. Ja już, jak zauważyliście, ja już na swoim kanale Figlewski FLS, tak już sobie nazwałem. Tam już robię sobie remiksy. Ja się nauczyłem tak ze stonogą, no nie tak dobrze się nauczyłem, ale tam sobie montuję co jakiś czas. I dlatego no nie można tak z dwa tematyki naraz. Jak już robię te remiksy, no to tylko remiksy tam będą, a tutaj będzie kanał taki do gier właśnie typowy. I tutaj to ja mam tak wyrąbane na suby, także no jakoś tu będzie no nie wiem, 480p albo 720, byleby jak najszybciej wrzucić, bo ja nie chcę tak na to poświęcać czasu, no. Więcej czasu poświęcam na mój główny kanał i tam tworzę utwory różne. A co do serwera, tak się przyglądając, no to się powtórzę jeszcze raz, ale no nic nowego, no. To co było, to jest Pokemony. Zaraz, dobrze wpisałem? Pokemony.
Jak się tu kupywało telefon? No, tak się kupuje. Jakieś ulepszenie kupiłem. Jak tutaj, żeby kulami, te kule jak się o, tutaj, bo już tyle nie grałem, że zapomniałem. No tutaj już tak, nie wiem, jakim tu cudem mam aż tyle, no. No tyle expa już. Czyli na dzień dobry tutaj dostałem z 46 poziom. Nawet zobaczcie, na aucie dodali taki napis, nie wiem, czy zauważycie, i Ibiza DM. Tutaj taki malutki napis jest. Dobrze, ten odcinek już trochę trwa, ja nie chcę, żeby trwał dłużej, także to tyle.